Cześć, witajcie na mojej premierze wznowie zdrapki Mega Pensja. Już tam kolejna z edycji tej zdrapki. Zdrapka kosztuje 10 zł. Tak pokrótce szukamy wygrywających liczb. Tabela wygranych tak się przedstawia. Ja mam 3 sztuki zakupione, także wkład 30 zł. Mam 3, 10, 15. No to od trójki sobie zacznę. Od numeru 3. No i wygrywa 49, 27, 23, 26 i 18. Takie liczby. Fajna warstwa, mięciutko się drapie. A, ja zaczynam od napisu, ale do głównej potrzebne są dwa takie. 21, 35 nie ma i 43 tutaj, czyli ten rządek nic. Druga linia 31, 27 wpada tutaj, wpadło coś, także nie będzie zera, 4 i 5, 19, tak się obawiałam, bo widziałam u Was, to tak różnie, 7, 33, 17. Widziałam, że dużo zdrapek pod rząd wpada, a później nie ma nic. A tu mi pani wybrała tak różnie. 14, 28. No dobrze, czyli tylko jedna tutaj, 10 zł. Zwrot się trafił. Dobra, CC. Ok, no to teraz dziesiątka. A tutaj wygrywa 12, 44, 9, 23 i 36. A ja mam 25, 11, 15, 16 i napis. Dalej 17, dwunastka jest wygrana. 42, 34 i 22. Dalej 19, 31, 43, 48 i 8 tutaj nie ma. I kolejny rząd 6, 37, 1, 21 i 29, czyli też jedna liczba i też jest 10 zł.
Dobra. I ostatnia to numer 15. A tu mam wygrywające 28, 11, 40, 19 i 34. Dobra. A ja mam tak 44, 24, 35, 38 i 33, 12, 39, 21, 6 i 45. <clears throat> Przepraszam. 29, dalej 14, 41, 25 i 8. No i ostatni tutaj rząd 49, napis 26 tutaj nie, 9 i ostatni to 32. No już by było aż dziwnie, jakby wszystkie trzy weszły. Ale na trzy zdrapki, dwie mam trafione, 20 zł zwrotu. Ja Wam bardzo dziękuję tutaj za oglądanie. No i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!